Cześć wam, ja nazywam się Deggy, a dzisiaj porozmawiamy sobie z Dramo, autorem projektu League of Minecraft. Ja zadam mu dziesięć swoistych i oczywistych pytań i mam nadzieję uzyskam na nie odpowiedź. Okej, zatem pora na rozmowę. Okej, zatem przejdźmy do pierwszego pytania. Chciałbym najpierw dowiedzieć się, co skłoniło cię w ogóle do pomyślenia nad projektem na tak szeroką skalę.
Ogólnie, co skłoniło mnie do pomyślenia nad tym projektem? Wiesz, powiem Ci tak, e, brako- według mnie brakowało czegoś takiego na scenie Minecrafta. Ogólnie, nie tylko polskiej, ale całej światowej. Gracze po prostu cały czas wchodzili na jakieś randomowe serwery, e, budowali swoje budynki, ewentualnie wa- walczyli frakcjami. Nigdzie nie było żadnego takiego większego elementu rywalizacji, mm, więc pomyślałem, że stworzę serwer oparty na zasadach eslowych, który może odnieść duży sukces. No jak na razie widzimy, ten sukces odnosi.
Tak właśnie. Dobrze, a teraz chciałbym zapytać się, jak było od początku. Wiesz, Dramo, na czym najpierw skupiałeś się tworząc projekt, co było ważne i na co musiałeś uważać?
Na początku tworząc projekt skupiałem się bardziej na stworzeniu szkieletu tego, co aktualnie tutaj mamy. E, musieliśmy doszlifować ideę, e, stworzyć e, podstawowe komendy, jakieś areny, znaleźć partnerów. Mniej więcej to były początki tworzenia projektu, czego najbardziej się obawiałem. Podczas e, tworzenia projektu oczywiście już pojawiały się pytania o partnerstwo, a także sami wysyłaliśmy takie prośby. Jednakże jedyną rzeczą, której się obawiałem, było po prostu, że ktoś skopiuje ideę i stworzy własną wersję serwera, a że niektórzy youtuberzy są popularni, mieliby bardzo łatwo ze startem. Na szczęście nic takiego się nie stało.
Mhm, a w kwestii finansowej, było ci ciężko z rozkręceniem projektu?
Szczerze powiem Ci, że... że nie.
Oho, dobra. Mhm, a teraz pora na jeden z ciekawszych aspektów projektu. Kiedy tylko wejdziemy na twój serwer, od razu da się usłyszeć muzykę biegnącą jakby z tła. Czy to zastosowanie pluginu, czy mechaniki Minecraft?
Jest to zastosowanie zarówno mechaniki Minecrafta, jak i pluginu. Stoi za tym ponownie Xspeed. Jest to jego autorska idea. Nigdzie na świecie nie znajdziecie podobnego pluginu.
Mhm. Okej, może przejdziemy teraz do kwestii wizualnej. Strona League of Minecraft prezentuje się znakomicie, mimo obecnej teraz modernizacji. Jesteś głównym autorem wyglądu graficznego oraz twórcą kodu strony?
Tak, jestem głównym autorem kodu strony, jak i projektu graficznego, jednak nie powiedziałbym, że strona prezentuje się znakomicie. Jednak już na następne wersje strony, czyli to, nad czym aktualnie pracujemy, został zatrudniony profesjonalista w swojej dziedzinie, więc myślę, że, no, że strona będzie o wiele lepsza.
Okej, to może zapytamy teraz, z czym miałeś największe problemy i co przysporzyło ci największej ilości kłopotów?
Największe problemy, jak i największe ilości kłopotów aktualnie, jak i wcześniej, cały czas wynikają z powodu jednego pluginu. Hello Plugu, który no, na aktualną chwilę nie działa zbyt stabilnie i nie wiemy, z jakiego to jest powodu. Sporo problemów także przysporzyła nam animacja, która nie została dokończona i prawdopodobnie nie zostanie już dokończona na ten sezon.
Pora przejść na tematy świadczące o popularności projektu. Jak było z nakłonieniem, zaproszeniem, czy jak to chciałbyś nazwać partnerów do projektu? Bo poniekąd obiły mi się o uszy jakieś plotki, a i na stronie projektu można zauważyć czy to Multiego, czy Huśka. Jakie były ich reakcje?
Powiem Ci tak, Multi bardzo, bardzo ekscytująco podszedł do projektu, bardzo mu się spodobał i w sumie interesował się nim już od samego początku. Jeżeli chodzi o Huśka, został on ostatnio znowu zaproszony do udziału w projekcie i prawdopodobnie będzie coś z niego nagrywał. Jeszcze nie jest to w stu procentach pewne, ale z tego co mówił, możemy się już spodziewać niedługo jakiejś serii na jego kanale.
A jak z przyszłością projektu? Chciałem właśnie o to zapytać na sam koniec wywiadu.
E, ogólnie powiem Ci tak, w tym sezonie mamy zamiar jeszcze spróbować nawiązać współpracę z Eslem. E, na pewno mamy zamiar wydewelop- na pewno mamy zamiar wydevelopować własną nakładkę na klient gry, która kompletnie uniemożliwi cheaterskie zamiłowania. E, mamy zamiar także dodać kilka nowych trybów gry, rodem z Quake'a bądź z Lola. Chociaż czy tak naprawdę z Lola? Nie, nie powiedziałbym. No mniej więcej szykuje się naprawdę dużo update'ów, już, już w tym momencie kończymy tworzyć nowy tryb gry, tak więc no jest po co grać. Na oficjalnej wersji mamy zamiar przeprowadzić turniej między partnerami, a także kilka różnych innych fajnych eventów. Według mnie zapowiada się naprawdę ciekawie.
Okej, moi drodzy, to był Deggy, a to był też wywiad z Dramo, autorem projektu League of Minecraft. A wy oglądaliście jedyny taki wywiad. Zapraszam do udzielania się pod filmem na temat projektu, wywiadu i ogółem wszystkiego. Do zobaczenia.